Jest, jest dziesięć.
O, dobra.
Miało być piękne boom.
Wszyscy są, no to co, startujemy.
Paczol, a ty się sam zabiłeś? Jak to było?
Ja dziewięćdziesiąt dziewięć procent H P straciłem na Tesli miskliki.
Paczol, mogłeś mi powiedzieć, ja bym ciebie uleczył. Uleczyłbym ciebie od razu.
Serio? Ja nie wiedziałem.
Dobra, ochroniarz, bardzo niewdzięczna klasa. <laughs> Bardzo niewdzięczna klasa, no niestety. Nic niestety nie możemy na to poradzić, mamy... O, przejście znalazłeś, Mandzio, miło.
Już, już, już czekam tutaj na pana, panie Bladeuszu, wyruszajmy.
Dobra, dawaj, biegniemy. Dawaj, po szybkości schodzimy do dupaków, żeby nie było. Nie zamykaj tych drzwi, niech mają otwarte.
Zamykam, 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 żeby nie wiedzieli, gdzie to jest.
No, w sumie, w sumie jest to jakaś technika. Dobra, gdzieś musi być zejście, może gdzieś blisko. O, nie.
Spokojnie.
A może tu?
Metoda prawej ręki.
Ajajaj, nadal nie ma. Zasada prawej ręki, dobry pomysł.
Będzie okej, będzie okej. Co najwyżej znajdziemy inną kartę, też będzie okej.
Ach, no, jak zwykle pech, same otwarte drzwi w linii, w linii... O, jednak!
Widzisz, mówiłem, metoda prawej ręki.
Zwycięstwo. Dobrze, zasada prawej ręki. Udało ci się tym razem. Musimy tam się dostać. No i wiadomo, co zrobić. W porządku.
Wiadomo.
<laughs>
Zobacz, rogi, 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 czy się nie chowają?
Aha, Mike!
Dzień dobry.
Co tu się dzieje?
Witam, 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 panie Mike. Dzień dobry.
Ja jestem, proszę panów, zupełnie bezbronny.
Aresztowany, dokładnie. Aresztowany jesteś.
Aresztowany, tak, poddaję się.
Aresztowany. Pięknie.
Dobra, Mike, wchodzimy
Idealnie.
Oficjalnie
tędy.
Teraz zapraszamy za nami.
będę się panów trzymał i słuchał.
O,
Idea.
Dzień dobry.
wpadka, miło mi cię widzieć. O nie, uciekajcie! O nie, uciekaj, wpadka. Jest gorzej niż się mogło wydawać.
Ma jakiś sens.
Szybko, wpadka. Znowu razem. Tędy!
Proszę bardzo, karta.
Aresztuję cię w imieniu prawa! Dawaj tą kartę. <laughs>
Przepraszam, co tu się dzieje?
Musimy stąd spadać. Uciekajcie, jeśli wam życie miłe! Szybko! Ja tego nie zamknę, bo nie mam odpowiedniej karty, bo nie podniosłem w końcu. Ale przypał. Nie miałem karty odpowiedniej.
Ja nie mogłem jej podnieść, co?
No niestety, to jest nasz koniec.
Ojej, cześć.
Mike, chce mnie zabić! Ja też nie mogłem jej podnieść. Nie rób tego! Pff, unik taktyczny. Uciekajcie, jeśli wam życie miłe!
Totalnie nie wiem, gdzie biegnę. O nie, byczku, chociaż? Uff, przeżyłem. Tym razem mi się upiekło. Ale jestem sam i jestem też najbardziej poszukiwaną osobą w laboratorium. Ode mnie zależą też losy przyszłości tego miejsca. Powinienem sobie chyba to poulepszać, co nie, bo to jest jakieś... A, mamy czas w sumie dzisiaj. Dobra. Włóżmy to i zobaczmy, co możemy zrobić. Mamy czas. Dobra, celownik. Ja se ten wziąłem, odrzut, no w sumie. Trochę odrzut zmienia, ale ten taki designerski bardziej. Ten taki, nie wiem, sam, dla lamusów chyba. Przedłużenie lufy, zobaczmy. Hałaśliwość strzału, odrzut, ale obrażenia mniejsze. No nie wiem. Obrażenia jeszcze mniejsze, no tym bardziej nie wiem. Obrażenia plus dwadzieścia pięć. Brzmi jak zajebista decyzja.
Danger. Light containment zone overall decontamination in T minus ten minutes.
I inne dodatki. Latarka, no designerska, odrzut i rozrzut pocisków. Bez, bez celowania, fajne. No effects, ale widać jaka amunicja. Dobra, po co mi wiedza jaka amunicja? Kiedy można mieć inne fajne rzeczy. Granaty, oczywiście. Granaty. Mm, komunikacja. A też mi niepotrzebna. I tak dzisiaj zginę. Dobra, byczki. Tam za tymi drzwiami. Flash chyba nie działa na zombie. Za tymi drzwiami czai się zło. Jedyne, co mogę w tym przypadku zrobić, żeby wygrać, to obrzucić ich granatami niczym jakiś motherfucker. Szalone, ale konieczne. Nie, tak naprawdę jestem ska- skazany na porażkę, ale możemy spróbować. Okej, nikogo nie było, co ciekawe. No cóż, to nie było przemyślane. Dzień doberek, to nie było za bardzo przemyślane, trzeba przyznać. <laughs> Ha, ha, ha! Zombie wypierniczać, ja nie mam czasu dzisiaj na wygłupy z zombiakami.
Przemieszczam się niczym, niczym szczur. Niezauważony. Dzień dobry, do widzenia. Nie ten przycisk! Kurde! Zminimalizowałem przez przypadek.
Zabijają mnie.
Ach.
Ale Patmas wyjaśniłeś, naprawdę, nie dało się.
No i właśnie, potem się dzieje to.
Wiesz co, ja po prostu
Ajajaj.
Ty, Patma,
Czekaj, wszystkich
armię zbierałem, Mandzio.
który jest Patmas teraz S C P-kiem?
zabiłem, czy ktoś umarł?
Weźmy zmieniamy.
Drugi.
Jeżeli, jeżeli ktoś będzie znowu
Drugi raz jestem.
No.
pod rząd, no to weźmy zmieńmy. W sensie nie pod rząd, tylko że ktoś więcej niż raz.
Dobrze. Dobrze. Ja po prostu, Mandzio, armię zbierałem, wiesz, i chciałem ci jak najszybciej
Co to była za runda?
Ja wiem.
dołączyć do niej.
Kurde, a wiecie co, ja przez przypadek <laughs> e, ten, chciałem otworzyć ekwipunek, nacisnąłem e, Shift Tab, żeby otworzył mi się Steam i nie udało mi się uciec już.
A ja już nigdy z wpadką nie rozmawiam.
No. Co, zdradziła cię wpadka?
Nie dość, że zdradziła, to jeszcze doprowadziła do depresji.
Niewiarygodne. No, nieźle.
Nikt by się tego nie spodziewał.
Nie zdradziłam cię.
Ale dużo ich tam było, co nie?
Powiedziała, że kocha, a kłamała.
Ale prawie się wydostałem.
Nie, nie powiedziałam tak.
Miłość nie istnieje, guzik.
Kurde, prawie się udało.
Ale właśnie.
Ma tyle brakowało, żeby się
Ty, czekaj, a to ty, ty diabeł nie kłamałeś?
Łudziłem.
wydostać.
Serio, tam nie było nikogo?
No nikogo nie było, no mówiłem ci.
Ty, ja tam kogoś widziałem.
Ja zabrałem wszystkie karty z y, piętra, nikt nie miał dostępu do karty z y, naukowców I D.
O lol. <laughs>
Ej, a ten granat ci coś tam zabrał, Patma, z życia?
Taki właśnie jestem tryhard.
Ten tam...
Nie, nie, ja się, jeden procent mi zeszło, ale to nie wiem, czy od ciebie.
Ach, niewiarygodne.
A
No ja, ja nawet się nie próbowałem strzelać z Patmazem, stałem z kartą.
No nie wierzę, no nie wierzę. Znajdź teraz przejście. Dzień dobry!
Dzień dobry.
Witam, witam.
O, znowu wpadka się spotykamy.
Nie taki dobry.
Chodź, wpadka, kieruj się moimi wskazówkami, a daleko zajdziesz, mówię ci. Tak naprawdę nie wiem, czy dobrze idziemy. Mogę tylko zgadywać. A kto jest drugim? Żartowałem. Kto jest drugim tym ochroniarzem?
Ja jestem, Paczol.
Paczol, dobrze, Paczol. W takim razie musimy współpracować. Pierwsze co? No niestety, poszedłem źle, ale było pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że się pomylę. <laughs> Druga, czyli musimy teraz znaleźć przejście. Czyli musi być tam. No oczywiście, dokładnie w drugim kierunku, w którym poszedłem. No, nic nie wiem czemu, ale nie dziwi mnie to absolutnie. Dobra, byczki, miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, że chociaż, uwaga, Tesla. Bardzo niebezpieczna. Tesli trzeba uważać. Nie, ślepy zaułek. Zamykajcie drzwi za, za, za nami, wtedy nie będą wiedzieć, gdzie jesteśmy.
O, na pewno. Wtedy na to nie wpadną.
No, nie znajdą wtedy nas, na chillku. Dobra, rozwidlenie. Hmm.
Mm, no tak.
Co się dzieje, wpadka?
A,
O co chodzi?
długo by mówić.
O co chodzi, wpadka? Co się takiego dzieje?
No, nie zrozumiesz i tak.
Nie no, możesz powiedzieć, to spróbuję chociaż.
Nie zrozumiesz.
No dawaj, spróbuj. O co chodzi, wpadka, no?
Matury nie zdałam.
A, matmy nie zdałaś?
Matury, matury nie zdałam.
Czemu? Co się stało? Jak to ci, jak to to?
Z polskiego, z polskiego.
Ajajaj.
Napisałam, który przez otwarte.
No to faktycznie poważna sprawa.
Było przez kreskowane.
O, wywaliło mi grę. Uuu.
Dobra, trzymajcie się, mogą gdzieś tutaj być.
Mam nadzieję, że...
O proszę!
Z... O!
No nieźle, guzik, chodź, lepiej spadamy stąd! Szybko!
Ja pierdzielę.
Guzik, uciekaj! Nie ma dla nas ratunku żadnego!
Uciekam! Nigdy nie było.
Strzelać! Strzelać z karabinku! Dobra, wchodzimy do windy!
Chodzić, chodzić!
No niestety, nie wszyscy przeżyli.
A, oj!
No nic, jak to się mówi, zdarza się.
Skręcony.
Spadamy stąd, tędy!
Ja pierdzielę, dziękuję.
Szybko!
Mamy tam zdrajcę. Niesamowite, że co rundę są jacyś zdrajcy. Na przykład personel klasy D.
Za nami jest, uciekaj!
Nie.
Poczekaj, zrobimy tak. O Boże, tu nas nie dorwie, jest za daleko. Boi się, wiedziałem.
S?
Idź.
Łatwo.
Łatwo, okiełznany. Tu nas nie dorwie, za bardzo się boi.
O, ekstazy. Uuu. Ale nic nie biorę.
Dobra, jeden problem z głowy. Niestety jest i minus tego wydarzenia. Będziemy musieli zostać tu do końca naszego życia.
O.
Czyli jak widzisz, są plusy i minusy tego sytuacji.
Mówisz,
Albo dobra, mam pomysł. Ty będziesz stać na wprost. Kiedy otworzy drzwi, on ze wściekłości rzuci się na pierwszą osobę, jaką zobaczy, czyli na ciebie. No, a wtedy ja ucieknę i przeżyję. <laughs> Dobry plan.
skoro i tak tu możemy siedzieć do końca życia, to może po prostu zróbmy sobie dzieci i te dzieci wychowamy, a na końcu damy...
No i... Dobra, jednak otwieram tu. Definitywnie. Definitywnie.
O.
Jest tu? Nie ma go.
Wiem, swoją gadką każdego odstraszę. Może dlatego nigdy nie miałem dziewczyny.
<laughs> Tak, to może mieć związek.
Związek? <laughs>
<laughs> Ale się... A, jest tu! Uciekaj, byku!
I sobie, pamiętasz, jak razem chodziliśmy na ryby, jak mieliśmy pięć lat i nasza ciotka Basia, ciotka Basia, tak, pamiętasz ciotkę Basię?
Niech tam wejdzie. Ciekawe, czy tam wejdzie.
Tak, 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 to kochana, to zawsze dawała nam tosty. Pamiętasz, że ona...
A, skąd wiedziałeś, że tu jestem? Ja pierdzielę, jak mi przed twarzą wyskoczył. <laughs> Myślałem go, żeby wszedł do środka, to bym go zamknął. Czapka robi, że jestem niewidzialny. Uciekajcie! Uciekajcie, potwór! Uciekajcie, jeśli wam życie miłe! Naprawdę, lepiej uciekajcie. Jeśli wam życie miłe.
O, dobra.
Potwór zaraz tu będzie. I nie ma dobrych zamiarów. Jak mnie wam jesteście uzbrojeni. Czy dobrze myślę?
Y, no jesteśmy uzbrojeni. Znaczy ja jestem. A nie, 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 Bladii, Bladii, no przecież nie będę przecież, co ty?
No właśnie, nie wolno we mnie strzelać.
Mamy większe zagrożenie niż jakieś...
Tak czy siak, na zewnątrz jest potwór i nie ma dobrych zamiarów.
No wiem.
Musimy współpracować, tylko w ten sposób uda nam się przetrwać, Flotar.
Dokładnie tak.
Tak jest, dokładnie.
No.
E, tutaj Aini możesz sobie broń tu, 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 tu z tej skrzynki zabrać.
Tak, weź sobie broń.
Możecie mnie wpuścić też?
Kto tam jest?
No nie wiem, wiesz co, ma tego, Magda Bereda, to ja.
<laughs> Ciekawe, kto to może być.
Witaj, Mandziu. Dzień dobry.
<laughs> O, jednak się skapnąłeś, że to ja.
Tak, dobra. Siedźcie tu grzecznie i zbadać teren.
No. Hmm.
<laughs> Ciekawe, czy kartę w ogóle mieli. <laughs> Wysadzą się, mają granaty przecież. To se poradzą. Zdolni są. O proszę. Poradzą sobie. Mają gra granaty przecież. Wysadzą drzwi po prostu. Chyba na to wpadną akurat, żeby drzwi wysadzić. Dobra. Będziemy musieli dostać się do broni eksperymentalnej. O, nie wierzę. No nie wierzę, że to nie ma zasięgu. Niedobrze. Tam była karta. O, dobra, pójdziemy tutaj. Wiele osób zginęło. No. Wiele osób zginęło, ale ważne, że ja żyję. Pilsy. Swoją drogą to jest dużo lepsze od ten... Od apteczki. Dobra. Myk, motherfucker. Czas na aktywację. O tak.
S C P dodatkowo niżej jest.
Ale jak to zabity za latanie?
Co to za celownik?
Halo?
Co to za celownik w ogóle? Jakiś badziewski.
Że co? Że serwer ciebie zabił?
Tak, serwer mnie zabił za latanie.
Czekaj, spróbuję ciebie zrespić, okej?
Należało mu się, bo kampił. Należało mu się.
Za co? Za latanie? To po co latałeś?
Tak, za latanie.
Ej,
To jak lat?
Nie latałem.
uciekajcie, bo zaraz, zaraz wstanie. Co wy, czemu stoicie tutaj?
Przy okazji zbanowałem kogoś.
Ale to był Chucken ode mnie!
A, Chucken był od ciebie! O mój bo...
Aaaa!
Nie mówiłeś nic!
O nie!
Biedny Chucken.
Nie mówiłeś nic!
Mówiłem wcześniej, że wejdzie Chucken!
Ale, ale to było szybkie.
O Jezu, jak mogę go odbanować teraz?
Aaaa!
Nie!
Świeczka dla Chuckena.
O nie!
Przepraszam, nie, nie uprzedziłem, nie chciałem przeszkadzać, jak gracie, tak?
Mandzio.
Przepraszam, daj mi sam Steam I D, Steam I D,
Nie ma
Banowałem
Steam I D, Steam I
sprawy.
kogoś, jest.
D mi wyślesz i cię odbanuję.
Świeczka dla Chuckena.
Banowany za niewinność.
Luzik, luzik, mogę poczekać chwilkę.
Przepraszam! Przepraszam, czekaj, Majka muszę zrespić. Eee,
Świeczka.
patrzę, jak mogę mu dać tego. Jak mogę...
Ej, Mandzio, mnie też zresp.
Mandzio
O, dobrze.
O!
zadowolony detektyw.
Którym ty byłeś S C P-kiem, Mike?
Dobrze.
Którym jest
Lalką.
No tym, co mruga.
mrugacz?
W sensie, musisz mrugać.
No, który to jest?
Eee, S C P sto dziewięćdziesiąt trzy.
Który to jest?
Ale nie wiem.
Ty to jesteś eks.
Ja też byłem S C P-kiem, zresp mnie też.
Dobra.
Ja też byłam.
Dobra, spadamy stąd. Teraz jesteśmy uzbrojeni. Możemy stoczyć walkę ze sprawiedliwością. Ale nadal mamy kartę słabego tego rozrzutu.
Zabiłeś wszystkich, diabeł.
Yy, odwróć się.
No, cześć, Bladii, no.
Jesteśmy w trochę pechowej sytuacji, musimy się
Mm.
No nieźle.
eskortować niestety.
Zobacz, ile miał przy sobie przedmio- nielegalnych przedmiotów.
Czy to wszystko zmieściłeś w więziennym portfelu?
Wszystko jest legalne. Dobra, diabeł, diabeł, ja muszę ci donieść tutaj skargę na pewną osobę, ale to nie wiem czy...
No, nieźle.
O, guzik, wysłuchasz mojej skargi? Mam skargę tutaj na pewną osobę.
Nie, nie, przepraszam serdecznie, ja jestem dowódcą, do dowódcy się y, rozmawia, tak?
Dobrze, to mogę z tym paną dowódcą rozmawiać. Możesz mnie spiąć, ale chcę na osobności bez tego.
Od kiedy pan jest? Pan jest porucznikiem.
Still better than you, panie kadet, utkaj rurę.
No, no, no.
Dobra, dobra.
E, Mike, Mike, może zróbmy tak.
O Bożeż ty, ale się wystraszyłem. On nie ma litości! On nie ma litości!
Poczekaj, czekaj, nie zabijaj.
Chce nas rozszarpać.
Tak nie ma. To jest król, Mickę, poczekaj.
On się zabije, on nie ma litości żadnych. Zaszarpie cię strzępy. Ale się do niego dorwał do, do dupy. Już koniec, guzik. Już po... O nie, jednak ciebie chce dorwać. Guzik się okazuje. Czy on się uwziął na mnie? Tak, nic dziwnego. Jestem najsmaczniejszym kąskiem tutaj. Nic dziwnego. Nie, jednak się uwziął na mnie, tak. Nie dziwię się absolutnie ani trochę.
No wiesz co, dałbyś mi spokój w końcu. Poznęcałbyś się nad innymi ludźmi, a nie tylko na mnie. Biednym Bladeuszu. Za, idź zabij pozostałych, no.
Task Force Unit Epsilon eleven, designated Gel nine, has entered the facility.
Ja tu jestem tylko niewinnym Bladeuszem,
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an M T F squad reaches your destination.
który ma piłkę i nie zawaha się jej użyć. Chociaż mam kapelusz przecież, lol. Ale piłkę też mam.
Awaiting recontainment of one S C P subject.
Przydałaby mi się jeszcze lepszejsza karta.
Light containment zone is locked down and ready for decontamination.
Ja im mówiłem, żeby bez broni chodzili, no ale oni nie wszystko rozumieją, o.
O, spokojnie.
Organic substances
Panie S C
Dzień dobry.
begun.
P ku, proszę Bladiego zjeść.
Dzień dobry.
Czemu chcą mnie zabić? Zostaw mnie w spokoju w końcu. O co chodzi z tym znęcaniem się nad biednym Bladeuszem? No. No i widzisz? Tak to właśnie, tak właśnie robią S C P-ki. No. Czemu się na mnie chce znęcać? No przestań, Mike, w końcu! Kurde, niedobrze. No i co? Dobrze wiesz, jak tu wejdziesz, to cię za- zamknę na zawsze. Ha, strach wzbudza ci w oczach. Strach. Wiesz dobrze. No, dokładnie. Nie chciałbyś być zamknięty na zawsze. Strach. Był w jego oczach. Wiedział, że w ten prosty sposób mógłbym go zamknąć tutaj na zawsze. Nic dziwnego, że się bał. Dobra, może się udać. Czyli znowu się spotykamy. Nic dziwnego. Boisz się, co nie? Nic dziwnego, też bym się bał na jego miejscu. Strach wzbudzać. To moja domena. Boi się mnie.
Myślisz, że co? Podejdę tam, mylisz się! Jestem potężnym Bladeuszem, nie poddam się bez walki. Choćbym miał walczyć wiecznie. Mamy, wiem, że mamy czapkę niewidkę w razie mamy, ale... Co go my tu mamy?
Witam, Bladii. Jakim, jakim cudem ty przeżyłeś?
No cóż, cały czas byłem w tym miejscu.
S C P one seven three contained successfully.
O, ale rozpiździec tam jest.
Eee.
Sierra
I ty
Co?
three.
przeżyłeś po prostu?
No, po prostu tu byłem.
Poczekaj, ja zobaczę, czy oni dalej żyją. I co?
Okej.
Co tam się ciekawego dzieje?
E, słuchajcie, jest tak, e, misja jest jedna, patrzcie.
O!
O, nie skończyło się.
No cóż, jak to się...
O, wygraliśmy.
Ładnie tak.
No byłem ostatni, no byłem ostatni, musieliście.
A tyle to tryhardowałem, żeby ich powybijać, a ten bloody camper <laughs> straszny.
<laughs> Kamper, ja.
Bladii, dobra taktyka.
Jeszcze mi piłeczkę rzucił, cham jeden.
Czy chicken, czy chicken,
A
Ja w tej grze
czy...
piłeczka zadziałała na ciebie?
Chicken, wyślij mi swoje Steam I D, to ciebie odbanuję
Ty, piłeczka zabrała mi czterdzieści H P.
Uuu, nice.
od razu.
O Jezu, Steam I D to będzie problemik.
No, no wchodzisz w znajomych i tam masz Steam I D.
Dobra, ja będę uciekać. Ja uciekam już.
No gdzie uciekać? Ostatnią gramy.
Wpadka, no proszę cię.
Nie, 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 już jest późno, ja wracam.
No last,
Wpadka.
Wpadeczka, no jedną gierkę.
no co ty last?
Nie, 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 nie przekonacie
Daj teraz S C P K.
Wpadka.
mnie.
S C P K dostaniesz. Mandzio ma